Hej, hej, siemaneczko, dziecka, tutaj Krosia, witajcie w odcinku z Pokemonów. Tak obiecałem Pokemony, wiem, że najpierw miała być Brawlhalla, ale niestety nagranie wyszło w ten sposób, że mnie było słychać mega głośno, a Dilsa i Kawiego cicho, dlatego będziemy musieli powtórzyć nagranie. A w sumie dzisiaj miał być ze mną Dils, ale go nie ma, więc cóż. Więc zaczniemy sobie granie bez niego. Ja muszę sobie ogarnąć, jak to się gra, bo jak widzicie, mam dwa Pokemony. Tylko ta muzyka jest genialna, uwielbiam. Tu, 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 tu. Go Charmander! Uwie- Charmander, w sumie to Charizard jest moim ulubionym Pokemonem. Ember. No, srób w niego, Ember. No, dawaj. Giń! Jak to przeżył? Nie masz przeżywać, masz ginąć. Mamo, Pokemony mnie biją. Giń. Chut, chut. Ej, no nie, on mnie zabije zaraz, nie? Ta, ta gra pokazuje tylko moje umiejętności grania w Pokemony, <laughs> które wynoszą zero. No, no gin już. Umarło. Co? Co? Dobra, potem Martyna. Ej!
To jest mój długopis.
To idź stąd, ja potem. Kurde. Sorry. Jezu. O, czyli klątwa została dopełniona. Za każdym razem, kiedy odpalam nagrywanie, to muszą mi wbić do pokoju. Podmienię sobie Pokemony. Na chwilę. Dobra. Rattata! Fight. Quick attack. Dawaj, dawaj, dawaj. No bij. Rattata jest w miarę mocnym Pokemonem. No właśnie. Ja mam zamiar te Pokemony w miarę równo tutaj e, rozwijać, jeśli chodzi o poziom. Dokładnie nie wiem, na których poziomach one ewoluują, ponieważ gram w tą grę na tyle... Od, no, od małe... Um, ja zapomniałem, jak to po polsku wyrazić. Eee, krótko gram w tą grę. Tak, o. Polska język trudna być. Dobra. Fight. Quick attack. Boom. Umrze? Nie. No bez jaj. Dobra, nie zaatakował, to wykorzystam to przeciwko niemu. Bum, nie żyje. A mało expo się dostaje. Nie dostałem żadnych bukę dolarów. Hmm, bo to jak tu macie hajs, jak coś, pokazane na dole, strzałeczką. Klikam. Jak coś nagram na serwerze Blue.
No dobrze. Kolejna rat... Nie, kolejna. Wcześniej były hut, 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 hut. Holdor, Holdor, Holdor. To nazwa Pokemona strasznie mi się z tym Holdorem kojarzy. Boom. No bez jaj! Bez kurde jaj. Jakim cudem to przeżyło? Dobra, to pokonam tego i idę lekać Pokemony, ponieważ ja chcę mieć je w, w miarę możliwości jak najbardziej uleczone. O, dobra, dziękuję za hajsy. Boże, pada, błyska. Kurde, mnie gardło boli. Nie wiem z czego. Uff. Sorry, sorry, ja nie będę ziewać. Przepraszam, nie wyspałam się. Strasznie, siedziałam do siedemnastej w szkole, więc... Hello. Jest please. Dzięki. Lol. Dobra. Znaczy, yy, chwilowo tak chcę podekspić na te Pokemony, żeby móc się zmierzyć w pojedynku z pewnym trainerem. Yy, bo inaczej ten dzia- taki dziadek na górze mnie nie przepuści do terenów, na których są fajne Pokemony. Yy, on jest chyba tutaj. Bum. No właśnie. I nie mogę przejść. I mnie wywala do tyłu. Ja poczekam, jak on się odwróci. Może wtedy zadziała. Odwróć się. Odwróć się. Odwracaj się. No nie patrz tu. O, o, o. Jak on to zauważył? Przecież był już odwrócony. O, mm. No mi nie da się niestety wycheatować trochę tej gry. Gra nie przemyślała czegoś takiego, jak on jest odwrócony, może nie zauważy. Nie. Gra twierdzi inaczej. W ogóle muszę się przyzwyczaić do tego sterowania z R P G Makera, bo trochę dawno nie grałam w gry z R P G Makera. Tup, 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 tup. Tup, tup, tup. Okej. To będzie w miarę krótki odcinek, ponieważ w tej grze nie ma co robić. Ja wam chciałam tylko pokazać yy, tą grę, oto piękne Pokemony. To się bardziej profesjonalnie, pełna nazwa tej gry nazywa się Pro, yy, PRO Karp Edition? Tak. PRO Karp Edition Pokemony. Martyna, wyjdź. Bo nagrywam. Już, sio. Już. Sio, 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 sio. No i drzwi nie zamknie. Widzicie, ja wam mówię, no to jest niemożliwe. Ja teraz grałam przez pół godziny w Brawlhalla, ale mówię, samej nie będę nagrywać, bo trochę lip Lipton.
Pff, masakra. Tak za każdym razem, kiedy gram, to mają mnie w dupie. Kiedy zaczynam nagrywać, to chwilę mi ktoś włazi. Przecież to jest nienormalne, to jest aż niemożliwe. Ała, mój palec. Ała. Dobra, pyk, pyk. I nie żyjesz. You die. Critical hit. Rattata. W ogóle zbieram hajsy na powiększenie karty RAM, znaczy powiększenie, kupienie drugiej, bo mam cztery giga ramu, kupuję drugą cztery giga ramu. Jeszcze ogarnę um, hertz, nie, kartę dźwiękową, ponieważ moim zdaniem jest trochę mało. A ja chcę, ja kupuję też również Overwatcha, tylko na razie za niego mnie nie stać. I chcę, żeby mi ładnie, płynnie chodził, nie? To muszę najpierw sobie komputer ulepszyć, zanim to zrobię. Overwatch zdąży stanieć do stu pięćdziesięciu złotych, znając życie. Ponieważ tak. <gasps> Co to za słodziaśny Pokémon? Ja, ej, ja to chcę. Ja chcę tego Pokemona. Tylko nie zabij go. No. What the heck? To jest wodny. Ja chcę go. Chcę go, chcę go, chcę go. E, item z Pokeball. Ja chcę tego Pokemona, wygląda przesłodziaśnie, ja go chcę. Jej, mango, moje. Ja chcę, muszę to porównać. Dobra. Mm, mm, a tak. piętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, trzynaście, trzynaście, dziesięć. O, widzę, że to jest w tym dobry. Okej. Czy taki typowy wodny Pokémon. Po prostu chciałem mieć wodnego Pokemona i to tyle. <laughs> Leczyć? Nie. Dobra, dam tu Charmandera, bo muszę go wyekspić. Na Charizarda. Charizardy są świetne. Uwielbiam. Mówię, Charizard moim ulubionym Pokemonem. Rattata! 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 <laughs> Nie, za każdym razem tak było, kiedy Rattata, to Rattata. No jakim cudem ty nie umarłeś? Dziwne dźwięki jej. Dobra, giń. Ua. Już sobie pochodzę. Hut, hut. <laughs> Dobra. Więc let's do this. Ember. Tu, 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 tu. Ta gra ma mega fajną muzykę. Naprawdę, soundtrack jest genialny, lubię taką. Poke, taka pokemonowa, no.
No i daj. Doj, doj, doj. Tu, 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 tu. Ja właśnie widzę tutaj Poliwag ma bardzo mało poziomu, znaczy bardzo mało do następnego poziomu. Więc mam pomysł. Rattata! Przepraszam, musiałam. Ember. Ech. Bo na początku ta gra jest nudna, nie? No bo nie ma co roboty, bo mam początkowy poziom. Więc najprawdopodobniej następny się pojawi dopiero, gdy coś się stało. Mam nadzieję, że przeżyję. Żyj. Zabraniam ci umierać. Nie wolno umierać. Nie. Nie. <gasps> Przeżył! Toż to cud. Dobra, może tym. <gasps> O nie! No! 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 Ech, Rattata. O Boże, nie zauważyłam, ile ma życia. A nie, to jego. A dobra, to jest moje. Nie, nieważne. Boże, myśl. Wyłączyłam myślenie. Bum. Teraz to ja muszę... Ach. Teraz muszę sobie ładnie teraz iść, ulecić moje Pokemony z nadzieją, że po drodze nie wejdę w żadną walkę. O, udało się. <laughs> O, jak ja tak mówię, to od razu mam trzy walki po drodze, no więc spoko. Wyjątkowo mnie to lubi dzisiaj. Jak sobie ładnie takie tuptusiam. Że mnie strasznie... Strasznie taki nieporadny jest ten... Yy, chodzenie w R P G Makerze. Takie... Kurde, takie... A, dziwne, dobra. Ta muzyka tu, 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 tu. Jak na S M S-a dzwonek. Spróbuję... Dobra, to ja to będę już kończyć chyba, ale... O Boże, co to jest za potwór? Z tego co wiem, to D L C ma Onixa i non za nim łazi i śpiewa łygu, łygu, łygu. Więc cóż, ja to spróbuję. Tutaj chyba był pojedynek mistrzów, hej. Tun, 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 tun. Nie, naprawdę, muzyka w tej grze jest genialna, uwielbiam.
Czemu nie mogę się z nim bić? My, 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 my. Ziffer. Nie umiem trafić w drzwi. Dobra. Znaczy w schody. A jak pogadam z tobą? Hej. A jak pogadam z tobą? To może teraz mi się uda z nim zawalczyć? Nadal tu stoisz. Co, cóż to za zło? Czemu nie mogę się z nim bić? Dobrze, więc ja sobie to zakończę. Tylko pójdę gdzieś, gdzie nie ma zbytnio ludzi. Tu pójdę. No idź sobie stąd. Dobra. Zakończę z tym miłym panem, więc tak. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Nie zapomnijcie dać łapki w górę. Trzymać się. Na razie, cześć i pa!